Czy plastikowe narożniki do płytek wrócą do naszych łazienek? Pamiętają Państwo czasy, gdy w niemal każdej łazience narożniki, półki czy obramowania luster wieńczyły charakterystyczne, plastikowe narożniki. Przez lata były standardowym i niezwykle popularnym rozwiązaniem. Były tanie, proste w montażu i występowały w szerokiej gamie kolorów, pozwalając na dopasowanie do niemal każdej aranżacji. Co więc sprawiło, że ten niegdyś wszechobecny element praktycznie zniknął z nowoczesnych wnętrz? Odpowiedź leży przede wszystkim w zmianie estetyki i materiałów. Współczesny design ceni sobie szlachetność i minimalizm. Miejsce plastiku zajęły znacznie bardziej eleganckie i trwałe profile z aluminium czy stali nierdzewnej. Co więcej, zmieniły się same płytki. Dzisiejsze, wielkoformatowe i rektyfikowane płyty o ostrych krawędziach wymagają minimalistycznego wykończenia. Masywniejsze, zaokrąglone profile z plastiku po prostu do nich nie pasują. Wyglądają nieproporcjonalnie i archaicznie. Czy więc plastikowe listwy wrócą jeszcze kiedyś do naszych łazienek? W masowej skali jest to bardzo mało prawdopodobne. Obecne trendy i standardy materiałowe poszły w zupełnie innym kierunku.